Akademia Sztuki Wojennej rozpoczęła funkcjonowanie pierwszego października dwa tysiące szesnastego roku, dziedzicząc tradycje dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych szkół, Wojskowej Szkoły Aplikacyjnej oraz Wyższej Szkoły Wojennej. Szczególnie zasłużonym komendantem i zarazem dyrektorem nauk Wyższej Szkoły Wojennej był generał Tadeusz Kutrzeba, autor słynnego zwrotu zaczepnego zwanego Bitwą nad Bzurą, podczas którego dowodził połączonymi armiami Poznań i Pomorze. Jako komendant dokonał reorganizacji szkoły i stworzył podstawy pod powstanie polskiej wojskowej kadry profesorskiej. Generał Tadeusz Kutrzeba był jednym z najbardziej wykształconych polskich wyższych dowódców i zyskał opinię jednego z najwybitniejszych sztabowców drugiej Rzeczypospolitej. Analizując po zakończeniu wojny kampanię polską tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i bitwę nad Bzurą, generał Kutrzeba pisał: Gdy przyszłe roczniki Wyższej Szkoły Wojennej Polski dla studiów taktycznych wyjeżdżać będą na pole bitwy nad Bzurą, niech nie przeoczą, że formy działań wojennych ulegają zmianom i zależą od techniki uzbrojenia, ale że prawa wojny pozostają niezmienne. Spośród wielu tych praw najbardziej zasadnicza jest tak prosta, a tak trudna do zrealizowania prawda, że nie ma zwycięstwa bez bitwy. A przechodząc koło grobów poległych nad Bzurą żołnierzy polskich, niech ci, którzy kształcą się na przyszłych dowódców, wspomną, że leżą tu żołnierze, którzy starali się wykonać niewykonalny wówczas obowiązek obrony Polski. Patriotyczne wartości i postawy przekazywane w Wyższej Szkole Wojennej stały się podstawą do powołania Akademii Sztuki Wojennej w obecnym kształcie.